Hej, cześć, siemanko. Dawno mnie nie było. 3 minuty można już nawijać na YouTube Shortsach. Nie wiem, czy to nie jest za dużo, 3 minuty, jeżeli chodzi o to, jak wygląda shorts, więc ma być zwięzły, krótki na temat, a ja wam chcę porozmawiać o pewnym motywie, pewnym sytuacji. Nie wiem, jak to w ogóle nazwać, ale ja dziwnie wyglądam. W każdym bądź razie chodzi o to, że kończy się pewna era. A tak naprawdę chciałem powiedzieć o tym, że kończy się pewna historia, jaką jest gimnazjum. Ja wiem, że już dawno się skończyło, że już kupę lat jest szkoła podstawowa i ósme klasy, ale jeszcze kilka lat do tyłu, jak znalazłeś jakąś osobę na mediach społecznościowych i napisałeś do niej, że o, czy pamiętasz gimnazjum, albo znam cię z gimnazjum, albo chodziliśmy do tego samego gimnazjum, tak chociażby dla jaj, dla śmiechów, żeby jakoś tam zacząć rozmowę, no to inaczej reagowali. A teraz, jakiś czas temu, napisałem do jednej na TikToku: o, poznaję cię z gimnazjum, chodziliśmy do tego samego, ona: co to w ogóle gimnazjum? Jak to w ogóle wyglądało? Niektóre dziewczyny są w ogóle zaskoczone, że takie coś jak gimnazjum istniało. Gimnazjum, nie ukrywajmy, było stanem umysłu. Gimnazjum było dosyć specyficzne. W gimnazjum mieliście różne akcje, o których się teraz no, nie mówi, nie? W gimnazjum wydawało się nam, że jesteśmy nie wiadomo kim. Każdy z nas potwierdzi, że w każdym gimnazjum były albo bójki, albo jakieś pierwsze miłości, albo alkoholizacja pierwsza, czy papieroski. To w gimnazjum było normalne. W moim gimnazjum... Ech, szkoda gadać. Moje gimnazjum było dosyć specyficzne, bo u nas teoretycznie policja była co chwilę. Tak jak to się mówi, gimnazjum to stan umysłu i tak to mniej więcej wygląda. Ale dzisiejsza młodzież tego nie zauważy. Za jakiś czas mam takie myśl, że pewnie będziemy się uczyć, to znaczy nie my, nasze dzieci czy wasze dzieci będą się uczyć o gimnazjum, że takie coś było, że twoi rodzice chodzili, że coś tam się działo, nie? Wiecie, z opowieści będzie, a pamiętasz, jak ja w twoim wieku chodziłem do gimnazjum i tam było to i tamto. Historii będziecie mieli multum po gimnazjum. Tyle opowieści nie macie po technikum, liceum czy zawodówce, jak po gimnazjum, bo to był stan umysłu. Nie wiem, jak u was to wyglądało, ale u mnie na przykład w gimnazjum już można było wychodzić na dwór samemu, bez dozoru nauczyciela, a w podstawówce niestety nie. Jak padał deszcz, to też nie. Jak było zimno, nie, bo sprzątaczka stała i pilnowała, żeby nikt nie wychodził. A jakie wy macie wspomnienia z gimnazjum? Czy wy dobrze go wspominacie, czy jednak nie za bardzo dobrze?